Ten film pokazuje, w jaki sposób rozwija się rak i wyjaśnia kluczowe znaczenie witaminy C i aminokwasu lizyny w procesie zapobiegania rozszerzaniu się tej choroby. Oglądamy komórkę, która dla lepszego zrozumienia została rozcięta i silnie powiększona pod mikroskopem. Fioletowa kula w tle to jądro komórki, które zawiera materiał genetyczny i zakodowane w nim mechanizmy kierowania wszystkimi procesami przemiany materii zachodzącymi w komórce. Ta czerwona struktura przypominająca latający spodek to fabryka komórki. W tym miejscu produkowane są enzymy oraz inne produkty metaboliczne, które komórka wytwarza. Informacja o tym, co ma zostać wyprodukowane, zakodowana jest w jądrze komórki. Jasno-niebieskie struktury widoczne na pierwszym planie to elektrownie komórki, mitochondria. Ciemne, widoczne struktury to włókna kolagenowe, które budują w naszym ciele tkankę łączną. Komórka nowotworowa przekazuje fabryce rozkaz wydany przez jądro komórki, aby produkować zwiększone ilości enzymów, czyli biokatalizatorów, których głównym zadaniem jest trawienie otaczającej komórkę tkanki łącznej. W ten sposób umożliwia się komórce nowotworowej rozprzestrzenianie w organizmie. Okrągłe struktury przedstawione w czerwonym kolorze to enzymy, czyli biokatalizatory. Posiadają one zdolność kompletnego trawienia włókien kolagenu oraz tkanki łącznej i dlatego nazywamy je kolagenazami. Jeżeli włókna tkanki łącznej zostaną wystarczająco zniszczone, to komórka nowotworowa może się swobodnie poruszać przez normalnie dla niej nieprzenikalną warstwę kolagenu i w ten sposób rak może się rozprzestrzeniać.
Oto silnie powiększony pod mikroskopem przekrój schematu budowy komórki wątroby. W tej części filmu bowiem oglądamy powstawanie nowotworu w wątrobie. Przy rozwoju raka muszą zostać spełnione dwa bardzo ważne warunki. Po pierwsze, komórki nowotworowe muszą nieustannie dzielić się, co w konsekwencji prowadzi do utworzenia guza nowotworowego. Po drugie, komórki te muszą wyprodukować wystarczającą ilość kolagenaz, aby strawić otaczającą je tkankę łączną i tym samym umożliwić przemieszczanie się komórek raka. To właśnie przedstawia kolejny schemat struktury. Enzymy trawiące tkankę łączną przecinają włókna kolagenu i tym samym otaczającą komórki tkankę łączną. W tym czasie dokładnie zachodzi też podział komórek rakowych, które dzięki rozluźnieniu struktury tkanki łącznej zyskują nową przestrzeń, by się mnożyć. To jest początek choroby nowotworowej. W następnych ujęciach filmu widzimy, jak pierwotny rak, guz wątroby, dokonuje inwazji innego organu, tworząc przerzut do płuc. Proces ten zwany jest metastazą. Tu również zostaje zniszczona struktura kolagenu, pozwalając komórce rakowej oddzielić się od głównego guza i przemieścić do najbliższego naczynia krwionośnego w wątrobie. Przedostaje się ona tam używając tej samej metody, czyli trawiąc przy pomocy enzymów kolagen budujący ściany małego naczynia krwionośnego wątroby. W wyniku tego komórka rakowa przenika do wnętrza naczynia krwionośnego i zostaje przetransportowana wraz z krwioobiegiem dalej. W płucach krwioobieg ma liczne rozgałęzienia. Dzięki temu komórki nowotworowe w naczyniach włosowatych płuc mają lepszą przyczepność do ścian. Przy pomocy kolagenazy, czyli biologicznych nożyc przecinających tkankę łączną, komórki nowotworowe opuszczają wnętrze naczynia krwionośnego płuc, przebijając jego ścianki i wydostając się na zewnątrz do tkanki. Ta komórka rakowa jest teraz w stanie zagnieździć się w nowym otoczeniu i utworzyć tak zwany przerzut, czyli metastazę. W ten sposób pierwotny guz nowotworowy w wątrobie utworzył nowy guz w płucach.
W następnej części filmu oglądamy osiągnięcia medycyny komórkowej i jej pozytywne działanie w naturalnej kontroli raka. Witamina C spełnia istotną rolę w produkcji kolagenu i tym samym w stabilizacji otaczającej komórki tkanki łącznej. W związku z tym już nawet sama witamina C utrudnia rozprzestrzenianie się komórek nowotworowych. Następnym bardzo ważnym osiągnięciem medycyny komórkowej jest określenie roli aminokwasu lizyny w tym procesie. Ten naturalny aminokwas obecny w organizmie w dużych ilościach jest w stanie zneutralizować działanie kolagenaz, czyli enzymów trawiących tkankę łączną. Przedstawione tu cząsteczki lizyny wpasowują się dokładnie w aktywną część enzymu trawiącego.